Wax w Radiu Alex, nasze podhalańskie granie, takie melodie się tutaj pojawiają. Pojawiają się też najważniejsze informacje z naszego regionu. To punktualnie o godzinie 17, a już teraz sprawdzimy, o czym będzie można posłuchać w naszych wiadomościach.
Sprawdzimy, które tatrzańskie miejsca cieszą się w tym roku największą popularnością wśród turystów.
Tradycyjnie słynne Morskie Oko.
Nie zabraknie informacji sportowych, bo jutro sezon zaczynają kobiety w Ekstralidze hokeja. Na wiadomości w Radiu Alex o godzinie 17 zaprasza Sabina Palka.
Reklama.
Halo, cześć kochanie. No, jak to co robię? No, łowię sobie. Nie ryby, tylko promocję w Aldi łowię. No, mówię ci, takie super ceny mają, że ha, ha!
W tym tygodniu kawa Dallmayr. Najniższa cena z 30 dni przed obniżką 35,99. Teraz aż 33% taniej. Tylko 23,99 za 200 gramów. A szynka konserwowa Krakus jedynie 10,89 za 455 gramów. Raz Aldi, zawsze coś z Aldi.
Sauron powrócił. Śródziemie czeka wojna. Nie spocznę, póki tego nie zakończę.
Władca Pierścieni. Pierścienie Władzy. Nowy sezon już dostępny. Tylko na Prime Video.
Jeśli myślisz, że po końcu gwarancji na twój samochód wszystko, co możesz zrobić, to trzymać kciuki i mieć nadzieję, że nic się nie stanie, pomyśl jeszcze raz i wybierz ofertę Dacia Zen. Wystarczy, że zrobisz przegląd w jednym z serwisów Dacia, a zyskasz dodatkowy rok gwarancji dzięki Dacia Zen. Dotyczy samochodów nie starszych niż 6 lat lub z przebiegiem do 120 tysięcy kilometrów. Warunki oferty na dacia.pl.
Po reklamie.
17 na zegarach. Dajcie głośniej, posłuchajmy najnowszych wiadomości w Radiu Alex.
Sabina Palka, zapraszam. Powróćmy do podsumowania turystycznych trendów pod